Cześć! Szymon z tej strony, witajcie u mnie na kanale. Powiem dziś kilka słów o komiksie Batman Detective Comics Gothamski Nokturn Akt drugi, który został wydany przez Egmont, ale o dziwo stanowi trzeci tom serii Batman Detective Comics. Jak już wcześniej powiedziałem, wydawnictwo Egmont, wydanie miękkie ze skrzydełkami, ja ten komiks pożyczyłem od kolegi. I jest to trzecia część cyklu, czytałem poprzednie i z tego co kojarzę, powinny być recenzje na kanale. I tutaj mamy historię opartą o scenariusz przede wszystkim Rama V, a wspomagają go także Simon Spurrier oraz Dan Watters. Ze strony technicznej to mamy, yy, można zwrócić uwagę na informację, że to zawiera zeszyty Detective Comics od tysiąc siedemdziesiątego pierwszego do tysiąc siedemdziesiątego piątego, czyli nadal kontynuujemy oryginalną czy pierwotną numerację serii Detective Comics, coś co wróciliśmy w czasach D C Odrodzenie, bo wcześniej szło cały czas po kolei, później w czasach New pięćdziesiąt dwa było zrestartowana numeracja, a teraz idziemy D C Odrodzenie, idziemy wszystkimi numerami tak jakby po kolei. No dobra. Nie przedłużając zbytnio, powiem, że ten komiks jest dla mnie bardzo, bardzo, bardzo słaby. Niestety. Ram V prowadzi fabułę bardzo w powolny sposób i cały czas liczę, że ona do czegoś konkretnego zmierza, ale zanim do, zacznie cokolwiek się dziać, jakkolwiek się wyjaśniać ta tajemnica, te, te wydarzenia, coś, co, do czego to było wszystko rozstawiane, przygotowywane, to ja już zdążę zapomnieć, co było początkowo, zdąży mnie to ze trzy razy znudzić i cóż. No i tak to niestety jest w tym komiksie. Mamy tutaj sporo retrospekcji, sporo nawiązań do przeszłości, do tego jak dzieciństwa Orghamów, jeśli dobrze pamiętam, że niby to jakaś wielka rodzina. Mamy w ogóle przygotowanie do jakiejś wielkiej imprezy. Tutaj mamy, zaraz zacznie się dzieje. Gotham, obecnie budynek Orghamu właśnie. Będzie się działo. Tutaj mamy, że Batgirl teoretycznie, czy tam Oracle dokładniej, nad wszystkim czuwa. Niby Batman i sojusznicy się przygotowują, ale w międzyczasie mamy multum różnego rodzaju retrospekcji, nawiązywanie do postaci różnego rodzaju, jakby to określić, e, nieśmiertelnych albo długowiecznych postaci w tym uniwersum Batmanowym. Do tego jeszcze konstrukcja, która coraz bardziej zaczyna mnie złościć w tych tomach, czyli mamy główną fabułę Rama V, po czym przechodzimy na jakieś retrospekcje, gdzie się tutaj nawet zmienia w, albo retrospekcje, które już są tak przegadane, że już po prostu niestety nie interesuje mnie w ogóle, o czym oni mówią. Zresztą nie pamiętam. Komiks skończyłem w zeszłym tygodniu, a już, no już niewiele z niego wiem, niestety. Po czym mamy do niby czasów współczesnych, ale jakieś postacie z zewnątrz pisane przez, rysowane w innym stylu, pisane przez kogoś innego i tak naprawdę nie wiem po co.
Nie wiem po co. No tutaj jest Batman pokiereszowany. On chyba tutaj oberwał. I jedna... Nie, jeszcze nie oberwał. Tu jest jakiś gościu w złotej masce, którego już nie pamiętam. I tu jest właśnie ten jeden, jedyny motyw, motyw, który mnie ciekawił. Mianowicie to, że mamy to przygotowanie do tego otwarcia. Batman coś czuje, że się tu święci, próbuje zareagować. Ale Montoya dowodzi. Nie dowodzi Jimmy Gordon, który zawsze był po stronie Batmana, ale dowodzi Montoya, która ma uzasadnione wątpliwości co do postępowań Mrocznego Rycerza. No, Batman bądź co bądź działa ponad, poza prawem, ponad prawem. No i, i robimy wielkie, wielkie boom. No właśnie, w tym momencie boom. Ja się spodziewam, ło, coś się będzie działo, fantastycznie, ale dawno temu o jakimś dzieciaku, o jakimś dzieciaku, który był wychowywany tam. No i właśnie znowu to samo. Trzeba, trzeba kogoś zabić, część pierwsza, czyli dodatek do głównego zeszytu. Dla mnie to jest mocno frustrujące. Tu coś wybuchło i później znowu z kimś się bije. Skaczemy po tych stylach. Co chwila ktoś inny rysuje, ktoś inaczej przedstawia te postacie. Dla mnie to jest po prostu bardzo, bardzo, bardzo chaotyczne. Ja nie, nie lubię tego, nie przepadam. I, i w zasadzie... Aha, tutaj jeszcze Batman dostaje hmm, jakimś gazem, jakimś czymś tam. Znowu włączają mu się koszmary, coś jak było w D C Odrodzenia od Toma Kinga. Też były koszmary. I co? I jak już człowiek myśli, że może coś z tego fajnego wyjdzie, no to przechodzimy znowu do jakiejś retrospekcji. I znowu retrospekcja, i znowu, i znowu to samo. Przechodzimy do kolejnej opowieści. Cały czas mam wrażenie, że to nie ma takiego konsekwencji. Niby Batmanowi trochę odwaliło, trochę odbiło, jest trochę dziwny, ale do niczego sensownego to jeszcze nie prowadziło. Nie wiem, może, ale wątpię, może w finale to będzie miało jakoś się zazębi, jakoś tam uzasadni się, ale teraz teraz było to, że aha, był jeszcze jakiś motyw z policjantami. O, tutaj patrzcie, znowu zmiana, zmiana stylu rysowania, żeby w ogóle nie wiedzieć, co się dzieje. Tu mamy jakąś sytuację, jakieś wydarzenie, tu, tu boom, znowu jakieś, jakaś retrospekcja. Dodatkowy materiał. No, totalnie styl narracyjny dla mnie leży. On jest w ogóle dla mnie nieczytelny, niejasny. Ja nie wiem, no może, może jestem za głupi na Batman Detective Comics tych autorów, ale dla mnie ta historia w ogóle się nie klei. Ona jest o niczym. Jest jak flaki z olejem. Kilka ładnych kadrów, kilka fajnych motywów. To zdecydowanie za mało, żeby to mnie przekonać do tego tytułu. Prawdopodobnie pożyczę od kolegi tom czwarty, zobaczyć, jak to się skończy, jeśli to się skończy, ale w tej chwili nie pokładam wielkich nadziei, że ta seria, ta opowieść ma jakieś satysfakcjonujące zakończenie. Mimo moich krytycznych uwag, to jest tylko moja opinia, wy możecie mieć zupełnie inne zdanie. Zachęcam do podzielenia się własną opinią w komentarzach, szczególnie jeżeli wam się ten tytuł podoba. Z wielką chęcią dowiem się, na co powinien był bardziej zwrócić uwagę, co powinien był docenić, żeby ten tytuł odebrać w pozytywny sposób. Dziękuję wam za uwagę, do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.